Witam serdecznie Państwa. Czy sankcje nałożone na Rosję są skuteczne? Czy to jest skuteczna broń? O tym dzisiaj porozmawiamy z doktorem Bartłomiejem Nowakiem, który jest wykładowcą w Akademii Finansów i Biznesu Vistula. Dzień dobry. Chciałbym najpierw zacząć nasze pytania, naszą sesję od takiego kluczowego pytania. Czemu służą sankcje? Czy mają zmusić Rosję do zaprzestania wojny? Czy mają spowodować, że ludzie pogorszy się status życiowy w Rosji i one zmuszą, wywrócą cały rząd i spowodują zaprzestanie działań wojennych? Czy po prostu na arenie międzynarodowej postawić, nie wiem, Rosję do kąta, czy też no, są po prostu takim symbolicznym gestem, przejawem pewnego moralnego imperatywu o tym, że to jest kraj, który złamał reguły ładu światowego. Jakie są źródła, jaka jest koncepcja, która przyświeca tym, którzy myślą o sankcjach?
Dzień dobry Państwu przede wszystkim i dziękuję za zaproszenie. Mnie się przypomina <clears throat> taka sytuacja z lutego, ale ubiegłego roku. Parę dni przed rozpoczęciem wojny i prezydent Wołodymyr Zełenski gościł na dorocznej monachijskiej konferencji bezpieczeństwa i powiedział, i wszyscy czekali w takim napięciu tak naprawdę, co się stanie. Każdy się zastanawiał, czy widzimy tego pana ostatni raz na żywo. I on powiedział coś wtedy bardzo takiego znaczącego, co bym powiedział, oddaje sedno tego, czym są albo czym powinny być sankcje. I powiedział mniej więcej tak. Po co nam wasze sankcje, jeżeli będziemy już bombardowani? Jakie one wtedy mają znaczenie? Zełenski dotknął sedna sprawy, bo sankcje powinny przede wszystkim odstraszać, powinny działać w sposób prewencyjny. I ja postawię taką tezę, która być może jest kontrowersyjna, że gdyby te sankcje, które Zachód nałożył na Rosję, gdyby one zostały nałożone w 2014 roku po aneksji Krymu, tej wojny byśmy nie mieli.
Czyli one mają odstraszać, one mają działać prewencyjnie, wykorzystywać, co również znalazło się w twoim bardzo ciekawym artykule, wykorzystywać związek współzależności, czyli to, co przyniosła globalizacja, czyli wykorzystywać budowanie pewnych węzłów, tak, które mogłyby ukrócić czy przytrzymać, odstraszyć przed użyciem broni jako broni, czyli przed wojną. Czy to miało sens? Czy miałoby to sens?
Tak, oczywiście to nie jest jedyna funkcja sankcji, bo też funkcja sankcji jest taka, żeby piętnować pewne zachowania, które już się wydarzyły, tak jak tutaj w tym wypadku. Ale one przede wszystkim powinny oddziaływać, zmieniać rzeczywistość międzynarodową poprzez to, że my się, jakieś państwo, które jest potencjalnym agresorem, czy które zachowuje się nie fair w stosunkach międzynarodowych, łamie prawo międzynarodowe, że będzie się bało tego zrobić na większą skalę, czyli one powinny zmieniać, modyfikować to potencjalne zachowanie państw. I tutaj to jest bardzo ciekawe, dlatego że w teorii stosunków międzynarodowych do tej pory było tak, że sankcje są poniżej progu wojny. To znaczy one były takim elementem właśnie, który miał modyfikować zachowania, ale wojna była ostatecznością. Dopiero teraz to się zmieniło. Natomiast jak się wróci do takiego rozumienia stosunków międzynarodowych okresu międzywojennego, między pierwszą a drugą wojną światową, to wtedy jednak sankcje uważano za coś, co jest w ogóle elementem wojny i co ma ogromną rolę w samej wojnie. Natomiast myśmy się po prostu odzwyczaili od wojny i od pełnoskalowej wojny. Dlatego mieliśmy problem ze zrozumieniem tego, w jaki sposób działają sankcje i po co są. I myślę, że to było teraz widoczne i to świetnie właśnie Zełenski uchwycił w ubiegłym roku w Monachium.
Czyli troszkę było za późno, ale w dalszym ciągu jak gdyby mamy takie trzy poziomy poniżej tego progu wojny, tak? Czyli mamy współzależność, w której tak naprawdę niektóre państwa wykorzystują tą współzależność. Pamiętamy typowe zakręcanie kurka z gazem, na przykład już dla Ukrainy swego czasu, czyli współzależność jako broń. Potem mamy sankcje jako broń, czyli taka demonstracja, że nie godzimy się ze zbójeckim państwem, tak, które naruszyło ład światowy. No i wreszcie mamy na końcu wojnę. I teraz, czy to takie jest płynne przejście i czy tak naprawdę, co tutaj jest najbardziej skuteczne?
No tak naprawdę te wszystkie obszary się zatarły w ostatnim czasie. Dlatego, że myśmy do tej pory w ogóle mieli takie rozumienie współzależności bardzo pozytywne. Współzależność była wynikiem, ale też przyczyną globalizacji i współzależność działała na takiej zasadzie win-win, to znaczy myśmy uważali, że im bardziej te gospodarki są sprzęgnięte, tym po prostu lepiej i z korzyścią dla innych, bo globalizacja przyniosła niewątpliwy sukces ogromnej części świata i pomogła setkom milionów ludzi wyjść ze sfery ubóstwa. Natomiast to, co się stało od mniej więcej 2008 roku, od światowego kryzysu finansowego, ja datuję na ten moment taką ewolucję myślenia o tym, czym jest współzależność i w jaki sposób ona może działać. Wtedy z tego kryzysu okazało się, że to był kryzys przede wszystkim gospodarek Zachodu, mimo że on miał globalne implikacje i zachodniego modelu gospodarczego. I Chiny wtedy dostrzegły, że być może bycie niezależnym od systemu gospodarczego Zachodu w pewnych aspektach, przede wszystkim jeżeli chodzi o liberalizację finansową, której Chiny nie dokonały, że uchroniło Chiny przed tym kryzysem gospodarczym. I później to, co obserwowaliśmy, mieliśmy Unię Europejską na przykład, która szła od kryzysu do kryzysu i to były wszystkie kryzysy współzależności. One zdarzyły się w organizacji, która jest najbardziej zaawansowaną organizacją na świecie i najbardziej współzależną, współdzielącą swoje polityki. I okazało się, że te współzależności wzajemnie się po prostu wzmacniają i jeszcze potęgują kryzys.
Tak, ale współzależności jako takie w sumie mają pozytywny wpływ na pokój, prawda?
Tak.
Tylko czasami mogą być wykorzystywane jako broń i wtedy jest kłopot.
Tak, tak. Myśmy nie widzieli do tej pory negatywnych aspektów. Tak naprawdę pierwszym państwem, które w sposób bardzo świadomy wykorzystywało współzależność jako broń, to była Rosja Władimira Putina. Bo Rosja dostrzegła znacznie wcześniej, że ona, mając powiązania z Zachodem i współzależność oparta jest na otwartości i że otwartość może być słabością. I Rosja dokładnie w tych punktach to zaczęła wykorzystywać, nie tylko przecież jeżeli chodzi o sferę energetyki, ale również o to, w jaki sposób wpływała za pomocą narzędzi internetowych i nowych technologii na wyniki wyborów w państwach otwartego Zachodu. Więc Rosja była tak naprawdę takim prekursorem negatywnego wykorzystywania współzależności i cały czas bazowała na tym, że my po prostu myślimy, że współzależność jest przede wszystkim pozytywna. I nie, proszę zwrócić uwagę, że państwa Zachodu nie reagowały specjalnie na to, co wyczyniała Rosja naprawdę przez lata. I dopiero od pewnego momentu zaczęły rzeczywiście reagować na to, co się działo.
No tak, i teraz mamy taką sytuację, że teraz zostały nałożone sankcje, wszyscy się zreflektowali, że jest to zbójeckie państwo, wykorzystywało to współzależność jako broń, ale z drugiej strony są ci, którzy mówią, że te sankcje nałożone na Rosję, no po pierwsze są dziurawe, częściowo odbijały się rykoszetem na państwach zachodnich, które je nałożyły.
Często są omijane, są nieskuteczne, no to czy one jednak powinny być wprowadzane? Czy można sobie wyobrazić świat dzisiaj po agresji Rosji na Ukrainę bez sankcji?
Pytanie, dlaczego są nieskuteczne? I to myślę, że jest absolutnie kluczowa sprawa, aby się zastanowić nad w ogóle sensem.
Albo może niedostatecznie skutecznie, tak? Bo jednak są takie raporty, które mówią, że jakaś tam skuteczność jednak jest.
Powiedzmy, że tak, że są nieskuteczne w perspektywie takiej, żeby wywołać zmianę zachowania Rosji krótkoterminową.
Na pewno.
Sankcje nie powstrzymały wojny.
Mhm.
Przed wojną było jedynie ryzyko, że te sankcje zostaną podjęte. I to ryzyko, Rosja nie postrzegała tego ryzyka jako czegoś prawdopodobnego, jako czegoś, co może rzeczywiście poważnie im zaszkodzić. Natomiast po wojnie, w trakcie wojny, kiedy te sankcje zostały nałożone na Rosję, one już nie mogły zmienić tego, że Rosja jednak dokonała pełnoskalowej inwazji. I one w perspektywie krótkoterminowej nie wywarły takiego wpływu, nawet Rosja specjalnie gospodarczo nie straciła. To znaczy możemy powiedzieć, że straciła, ale w tym wzrost gospodarczy w Rosji projektowany jest wyższy niż w większości gospodarek Zachodu w tym roku. Prawda? Więc natomiast Rosja mogłaby rosnąć znacznie szybciej, gdyby nie sankcje. One dopiero będą miały jakiś wpływ w perspektywie długoterminowej i to już wszystko, co wiemy, każe powiedzieć, że Rosja zapłaci naprawdę wielkie konsekwencje za to. O tych konsekwencjach możemy podyskutować, ale pytanie centralne, dlaczego tak się stało? Otóż myślę, że Zachód przecenił trochę swoje możliwości odstraszania gospodarczego Rosji i przeszacował to, że w jaki sposób konkretne postanowienia gospodarcze, sankcyjne będą wpływać na Rosję. I trzeba powiedzieć, że Rosja doskonale była przygotowana na sankcje. Zaczynając nie tylko od polityki banku centralnego, gromadzenia rezerw, połowa rezerw rosyjskich przecież została zamrożona, ale Rosja doskonale potrafiła jakby zmitygować, ograniczyć efekt tych sankcji poprzez to, że mamy jednak elastyczne rynki w konkretnych produktach, w których te sankcje zostały nałożone.
Czyli jak na przykład samochodów nie można już sprowadzać, importować do Rosji, no to sprowadzane są używane samochody z Chin na przykład.
Tak, ale nawet w najważniejszym surowcu z punktu widzenia Rosji i dochodów budżetowych, jeśli chodzi o ropę, prawda? My często zapominamy, że, bo z jednej strony mówimy o tym, że gospodarki Zachodu, Unia Europejska i Stany Zjednoczone, ale też Japonia, Kanada wprowadziły limit cen ropy, stworzyły taki antykartel.
Ale ceny ropy obniżyły się jeszcze przed tym, zanim ten limit wszedł w życie. Możemy rzeczywiście dyskutować, do jakiego stopnia była to antycypacja rynków, ale jednak rynek ropy i w ogóle kwestia kształtowania się popytu i podaży jest znacznie bardziej elastyczny i Rosja wykorzystywała tą elastyczność. Z tym, że tutaj ona była dosyć dobrze zorientowana, jakie mogą być konsekwencje tego. I oczywiście teraz sprzedaje ropę po znacznie niższej cenie niż to byłoby możliwe przede wszystkim Chinom i Indiom, ale jednak krótkoterminowo udało jej się ograniczyć te konsekwencje, co nie zmienia faktu, że w zasadzie odcięła sobie rynek najważniejszy dla niej, rynek europejski. Więc
No i trochę wpychana jest w objęcia innych państw, które też być może nie chciały być wpychana, czy w objęcie Chin chociażby.
tak, to się zgadza, ale w projektowaniu sankcji, to czego musimy się nauczyć, otóż dzisiaj świat i rynki są znacznie bardziej zdywersyfikowane niż my zakładaliśmy, że są. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale na przykład nawet na rynkach finansowych SWIFT był do niedawna uważany za broń atomową wobec Rosji, za coś, co całkowicie położy Rosję. Pierwsze szacunki gospodarcze to w ogóle wszyscy myśleli, że Rosja zostanie bankrutem. I to bardzo szybko w momencie nałożenia takich sankcji przez Zachód. To się nie stało, jakby z bardzo wielu powodów i myślę, że to też jest bardzo poważna lekcja, w jaki sposób myśleć o sankcjach i o tego typu przedsięwzięciach. No w tej chwili Rosja dosyć płynnie zaczęła omijać te kwestie SWIFT-u, między innymi z tego powodu, że sankcje były jednak wybiórcze. Ja postawię drugą kontrowersyjną tezę. Jeżeli coś mogło zmienić zachowanie Rosji, czyli jej kalkulacje wojenne już po ataku na Ukrainę, to byłoby tylko i wyłącznie pełne embargo handlowe.
No tak, ale to takie embargo jest nałożone na przykład, było nałożone na Koreę Północną przez lata, ile lat, na Kubę i jakoś te państwa no, dogorywają, ale funkcjonują.
Ale byłoby... Nikt... Tak. Tak, koszty tego byłyby olbrzymie, ale w ogóle nikt tego nie rozważał.
To za duża skala, za mało państw po stronie Zachodu, zwłaszcza 60% ludności państw świata, tak, nie popiera sankcji.
Tak. Natomiast tutaj trzeba powiedzieć, że Rosja rzeczywiście w bardzo wielu obszarach wykorzystała to, że sankcje były dziurawe i po raz pierwszy mamy omijanie sankcji na taką skalę przez Rosję. One są omijane naprawdę na masową skalę, co nie znaczy, że nie mają skutków negatywnych. Natomiast są też na masową skalę omijane przez Rosję, czy chociażby flota nieoznakowanych, nieubezpieczonych tankowców. Jest bardzo wiele takich elementów, w których Rosja była skuteczna, ale też trzeba powiedzieć, że z drugiej strony Rosja zakładała, że ona będzie znacznie skuteczniejsza wobec samego Zachodu, poprzez to, że społeczeństwa przede wszystkim europejskie wystraszą się wysokich cen energii. Rosja nie doszacowała nie tylko tego, że będzie dosyć łagodna zima, ale też przeszacowała swoje możliwości wpływu na systemy polityczne. Nie myślała, że Zachód jednak będzie tak zintegrowany w swojej odpowiedzi i nie myślała, że na rynkach energetycznych Zachód, przede wszystkim Unia Europejska, będzie tak elastyczna. Bo
No tak, ale dochodzi to jeszcze czy zakładam, że można należy przyjąć, że te sankcje będą w dłuższym okresie czasu, będą jednak dla Rosji dolegliwe, ale są też tacy, którzy mówią, że odbijają się rykoszetem na państwach Zachodu, mówią, że są nieskuteczne.
tak. Ale to nie jest sprzeczność.
Dyskusja to nie jest sprzeczność oczywiście. Jest też taka grupa osób, która mówi, no gdyby na przykład w zakresie kontaktów międzyludzkich, tak, sportowcy, dotyczy to sportowców czy artystów, że należy ich zapraszać właśnie do zawodów, żeby uczestniczyli w zawodach sportowych, żeby w jakimś sensie próbować oddzielić plewy od ziarna i prowadzić do kontaktów międzyludzkich, bo one będą wpływały pozytywnie na postrzeganie innego obrazu na temat tej straszliwej wojny. Co z tym zrobić? Jak wygląda ten czynnik ludzki? Czy no teraz ostatnio też polski minister sportu zaproponował, żeby na przykład była podpisywana deklaracja przez sportowców, którzy potępiają albo są neutralni wobec agresji w Rosji na Ukrainę. I to miałoby dopuszczać ich do funkcjonowania, do zawodów typu na przykład Mistrzostwa Olimpijskie. Czy to są jakieś pomysły, które rozmiękczają te sankcje? Czy one są w ogóle potrzebne? Czy one są kontrowersyjne? Jak do tego podejść?
Myślę, że one są bardziej symboliczne, ale to jest coś, z czym Rosja może żyć. Tak samo, przynajmniej na krótką metę. Tak samo Rosja została odcięta od wspólnoty naukowej z Zachodem, ale to nie jest tak, że nie może sobie radzić w tej sytuacji. I to są oczywiście ważne symbolicznie rzeczy, ale to nie jest coś, co zasadniczo wpłynie na zmianę kalkulacji prezydenta Putina. Ja powiem tak, jeżeli jest też jakaś lekcja dla Zachodu, to Zachód okazał się nieskuteczny bez pozostałej części G20.
To jest bardzo duża lekcja. I skąd to się bierze? Otóż w tej chwili większość światowego popytu według szacunków gospodarczych jeszcze sprzed COVID-u, to już w tej chwili miała być po stronie tak zwanych wschodzących gospodarek, a nie rozwiniętych gospodarek Zachodu. Od jakiegoś czasu, mniej więcej od dekady, też od kryzysu 2008 roku, niesłychanie, niesłychanie rozwinęło się w handlu międzynarodowym ten wymiar stosunków południe-południe. Mapa gospodarcza świata bardzo się zmieniła. I myśmy tego jako Zachód trochę nie dostrzegli. Czyli okazało się, że Zachód, jeżeli zawęzi to działanie sankcyjne w zasadzie wyłącznie do siebie, bo trzeba powiedzieć, że państwa reprezentujące 1/3 ludności świata nie potępiły Rosji w Zgromadzeniu Ogólnym. To nie jest tak, że sprzyjają Rosji, ale bardzo dobrze wykorzystują tą sytuację, niestety. Handlują z Rosją. Nie finansują bezpośrednio, Chiny też nie finansują bezpośrednio na przykład uzbrojenia dla Rosji, ale tam, gdzie mogą obchodzić sankcje, tam pomagają Rosji obchodzić sankcje. I to jest bardzo poważny problem, że ta mapa globalnych stosunków gospodarczych się zmieniła i okazało się, że my już nie mamy monopolu, że musimy przyciągnąć takie gospodarki, o ile Chiny wydają się mało prawdopodobne, ale na przykład Indie, gdyby były po naszej stronie, Brazylia, gdyby była po naszej stronie, a to są państwa jednak demokratyczne. Prezydent Joe Biden, kiedy ustawiał ten taki wybór i tą taką oś konfliktu między demokracjami a autokracjami, to myślę, że troszkę przesadził, bo to nie jest tak, że jest jeden demokratyczny obóz, który zadziała razem
No tak, no Indie są tą największą demokracją na świecie, tak?
i to był... Tak.
A jakoś nie przyłączyły się do...
Ale Brazylia też jest potężną demokracją.
Brazylia też.
Inne kraje również. Turcja może już nie jest demokracją, ale też odegrała niesłychanie istotną rolę w mitygowaniu sankcji, jest państwem NATO jednak. Więc niestety jest tak, że po prostu Zachód cały czas jest najpotężniejszą konstrukcją w międzynarodowych stosunkach gospodarczych i politycznych również, ale to nie znaczy, że już może narzucić agendę w sprawach, podkreślam, tak oczywistych, jak agresja nieuzasadniona jednego państwa wobec innego.
A tym bardziej państwa jednak ważnego w stosunkach międzynarodowych, stałego członka Rady Bezpieczeństwa posiadającego broń atomową. I niestety to się stało bardzo widoczne, jeżeli chodzi o możliwość oddziaływania sankcji, bo ta możliwość oddziaływania sankcji też była inna, kiedy dyskutujemy o przypadku na przykład Iranu czy Libii. W przypadku Iranu te sankcje do pewnego momentu były skuteczne. Iran przez to, że chciał, aby Zachód odszedł od sankcji, podpisał jednak porozumienie z Unią Europejską, ze Stanami Zjednoczonymi, które realizował. Je dopiero zerwał tak naprawdę Donald Trump z własnej nieprzymuszonej woli. Więc teraz są znacznie mniej już skuteczne, ale do pewnego momentu były skuteczne. Bardzo podobnie Libia, prawda? Sankcje wobec Libii też okazały się bardzo skuteczne i trzeba powiedzieć, że wobec tych mniejszych państw one mogą być skuteczne. Natomiast wobec jednak państw, które są ważne systemowo, przy czym też muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o ocenę znaczenia gospodarki rosyjskiej, to te oceny sprzed wojny i z początku wojny, które myśmy mieli, znacząco nie doszacowywały tego, w jaki sposób może zachowywać się Rosja, dlatego że gospodarki Unii Europejskiej, Japonii i Stanów Zjednoczonych i tego G7 całego, no są wielokroć potężniejsze od gospodarki rosyjskiej.
No tak, tutaj Unia Europejska dziesięciokrotnie większą gospodarkę ma niż Rosja, Stany Zjednoczone trzynastokrotnie większa i plus jeszcze Japonia dochodzi.
Proszę, tak, ale też proszę sobie wyobrazić, że w indeksie usieciowienia gospodarek, czyli to, co ma kluczowe znaczenie dla sankcji, gospodarka rosyjska przed wojną była na niższym miejscu niż gospodarka ukraińska.
Tak.
Czyli jej możliwość wpływania na różne rzeczy w międzynarodowych stosunkach gospodarczych była, wydawało się, bardzo ograniczona. No i jednak tak nie jest. Jednak okazuje się, że zarówno Zachód, jak i Rosja znacząco przeszacowały to, co mogą wywołać w sposób taki narzucający siłowy w międzynarodowych stosunkach gospodarczych. One są...
No niewątpliwie tak, ale tak już próbując podsumować to, mimo tego, że zostało to przeszacowane, mimo tego, że te sankcje nie do końca są takie skuteczne, jednak w długim okresie będą oddziaływały. Mimo tego mniejszego usieciowienia Rosji, jak pamiętam z twojego ciekawego artykułu, chyba na 57. miejscu dopiero jest to usieciowienie Rosja, Ukraina dużo, dużo wyżej, to jednak imperatyw moralny jest taki, że sankcje trzeba nałożyć, trzeba pracować nad tymi sankcjami, żeby one jednak były bardziej skuteczne, bardziej efektywne.
No i miejmy nadzieję, że one w dłuższym okresie czasu przyniosą jakieś efekty. Jak gdyby chyba nie ma specjalnie odwrotu.
Tak, z zaznaczeniem, że to też nie rozwiązuje troszkę innego problemu, bo jedynym ciałem uprawnionym do nakładania sankcji jest Rada Bezpieczeństwa ONZ.
<laughs> No właśnie, teraz mamy sytuację kuriozalną, prawda, jeśli chodzi o Radę Bezpieczeństwa, bo Rosja, rozumiem,
<laughs> No właśnie. Tak. Tak. Przewodniczy przez miesiąc.
przewodniczy przez miesiąc tej Radzie Bezpieczeństwa, no to już jest pewien, nazwijmy to, kabaret, tak.
Tak, ale warto może jeszcze powiedzieć o tym, jakie będą długofalowe konsekwencje tych sankcji w ogóle dla całych międzynarodowych stosunków gospodarczych. I tutaj zaczynają rysować się ciekawe rzeczy, dlatego że w tej chwili naprawdę chyba należy zacząć mówić o petrojuanie, czyli jeżeli chodzi o rynki ropy naftowej, czyli o udziale chińskiej waluty. Co nie oznacza jej internacjonalizacji, bo to nie jest takie proste, żeby zinternacjonalizować walutę. Ale w tej chwili jedną z lekcji, no po raz pierwszy zamrożono rezerwy 300 miliardów dolarów ponad banku centralnego jakiegoś państwa. Nie wymieniam przypadku Afganistanu, bo to jest znacznie mniejszy przypadek. Ale to była rzecz niesłychana i myślę, że wiele państw nieeuropejskich, które możemy w pewnym skrócie określić jako potęgi czy wschodzące potęgi, wyciągnie z tego wnioski, że ta współzależność może być niszcząca i że użycie sankcji jako broni w tej całej sytuacji, że muszą być rzeczywiście bardziej uniezależnione i tworzyć własne systemy, czy chociażby jeżeli chodzi o kwestie finansowe, czy jeżeli chodzi o kwestie dostępu do sieci, do internetu, wykorzystania internetu. I tutaj wchodzimy w bardzo ciekawy okres w ogóle dla globalizacji, bo to może zmienić kształt globalizacji. Nie musi oznaczać deglobalizacji. Natomiast te hasła, o których mówi sam Zachód, friendshoring, czyli współdziałanie z państwami, które uważamy za przyjazne nam. De-risking, o czym mówiła Ursula von der Leyen, czyli zabezpieczenie się w tych punktach, gdzie jest ryzyko, że na przykład Chiny będą mogły wpływać na nasze gospodarki.
I bardzo wiele, bardzo wiele tego typu rzeczy, które miały miejsce w poprzedniej fali globalizacji, myślę, że teraz będzie miało po prostu zmieniony kształt i będą z tego konsekwencje gospodarcze. Są już szacunki Europejskiego Banku Odbudowy i Rozwoju i kilku innych instytucji, że dla światowego handlu, dla światowych inwestycji, dla w ogóle otwartości rynków, to będzie miało bardzo duże konsekwencje.
Tak, i to jest chyba dobry moment na zakończenie naszej rozmowy. Rzeczywiście po tej niesprowokowanej niczym agresji na niespotykaną skalę Rosji, ataku Rosji na Ukrainę, zostały nałożone bezprecedensowe sankcje, które wbrew temu, co oczekiwał Zachód, nie okazały się do końca skuteczne. Częściowo dlatego, że jak gdyby świat jest dużo bardziej złożony niż można powiedzieć kiedyś, ze względu na te wszystkie współzależności. To był bardzo ciekawy element twojej wypowiedzi, naprawdę fascynujący i również będzie miało długofalowe konsekwencje nie tylko dla samej Rosji, tak, i tego układu sił w zakresie bezpieczeństwa, ale również na międzynarodowe stosunki gospodarcze, w tym na strumienie handlu, na postrzeganie globalizacji, deglobalizacji. I to wydaje się, że też jest bardzo ciekawym elementem naszego podsumowania, bo to niezwykle interesująca rozmowa. Chciałem bardzo serdecznie podziękować. Ze mną był dr Bartłomiej Nowak. Było to bardzo ciekawe, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.